Czy istnieje narzędzie, które jedno zdanie zamieni w rozbudowany, konkretny prompt? Jeśli jest coś w pracy z A I, czego nie znoszę, czego absolutnie nienawidzę, co bierze mnie na wymioty, to poprawianie promptów. Z jednej strony wszyscy wiemy, że żeby dostać dobry output z A I, trzeba ułożyć dobry prompt. I to lepszy prompt niż napisz mi posta na Facebooka o globalnym ociepleniu. Tylko trzeba się tutaj trochę postarać. Też nie zawsze da się wygenerować dobry output za pomocą pojedynczego prompta. Z drugiej strony stworzenie dobrego prompta to też nie jest pięć minut roboty, to nawet nie jest piętnaście minut roboty. To może być pięć godzin albo nawet pięć dni. Chyba że, ale o tym za chwilę. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, ja nazywam się Daniel Bartosiewicz, tworzę treści do internetu i uczę innych, jak to robić. Dzisiaj zaryzykuję odważne, może kontrowersyjne stwierdzenie, że więcej piszę prompty do A I niż teksty. I do tej pory schodziło mi na to mnóstwo czasu, ale dzisiaj powinno mi go schodzić mniej. Bo nie wiem jak ty, ja ci się do czegoś przyznam, jestem leniwą bułą. I jeśli tylko mogę coś zrobić szybciej i łatwiej niż robię do tej pory, to to zrobię. I wiadomo, jako ludzkość lubimy, kiedy ktoś robi coś za nas, ale nie wszystko można zrobić za kogoś. Tak samo ja nie kliknę za ciebie suba, nie kliknę za ciebie lajka, ani nie zostawię komentarza. Dlatego tutaj moja gorąca prośba o to, o tego suba dla YouTube'a, lajka, komentarz, to pomoże temu kanałowi rosnąć i mam nadzieję oszczędzać więcej czasu większej liczbie osób. Z góry dzięki. A teraz do mięsa. Nie, dobra, skłamałem trochę, bo stworzenie dobrego prompta może zająć Ci pięć minut, jeśli wiesz, co robisz, a najlepiej, jeśli ktoś zrobił robotę wcześniej za Ciebie. I nasz kolega z branży, Kuba Słowik, taką robotę zrobił. To, co widzisz na ekranie, to coś, co nazwał Prompt Generator. Teoretycznie wklejasz to, co jest tutaj na ekranie, do okna czata G P T czy innego narzędzia A I i ono na tej podstawie doszlifuje Ci prompt. Poddajmy go próbie. Wkleiłem cały ten tekst i nam tutaj tak. The prompt. Wygeneruj mi prompt, który pozwoli mi wygenerować artykuł blogowy na temat, jak napisać dobrego prompta do A I. Znak zapytania, cudzysłów, enter. Dobra, wkleiłem go do Claude'a trzy kropka siedem Sonnet i on nie oddał mi bezpośrednio prompta, tylko najpierw mnie pyta. You're asking me in Polish to generate a prompt, potential clarification needed. Zanim stworzę prompta, muszę zrozumieć język. No to damy mu e, prompt in English. Jezus Maria. English.
output in Polish. Dwa. Tutaj możesz się zastanawiać, czemu prompty są po angielsku, czemu czasem output jest po angielsku, czemu ten generator od Kuby Słowika jest po angielsku i czemu ja do niego po angielsku piszę. Możesz sobie pomyśleć, e, tak, wszystko kopiują z tej Ameryki, nawet prompty po angielsku kopiują z Ameryki, kopiują. Po pierwsze, są testy na temat tego, jak użycie języka wpływa na jakość outputów A I. Że jeżeli masz język angielski, to A I, model językowy, dużo lepiej rozumie polecenie i dużo łatwiej mu sobie z nim poradzić. Nawet jeżeli każesz mu wypluć tekst po polsku, ale napiszesz to po angielsku, to on wypluje lepszy tekst po polsku, niż jeśli byś mu to wpisał po polsku. Druga rzecz jest taka, to bardziej w kontekście A P I, nie, nie narzędzi, które kosztują dwadzieścia dolarów na miesiąc, że zapytania po angielsku są krótsze i zżerają mniej tokenów. Więc jeżeli to ma dla ciebie znaczenie, jeżeli będziesz kiedyś na przykład robić automatyzację albo składać coś takiego, to wtedy będzie to miało znaczenie, bezpośredni wpływ na kasę. I po trzecie, wszystkie te, praktycznie wszystkie te modele, nie no nie, większość internetu jest po angielsku, a z racji tego, że modele językowe uczyły się po angielsku na podstawie treści z internetu, to najlepiej rozumieją angielski. Możesz sobie obejrzeć webinar Senuto na temat detektorów A I i po angielsku nie jesteś w stanie stworzyć tekstu z A I, którego Originality A I i Copyleaks nie są w stanie zidentyfikować jako A I. Nie da się po angielsku, dlatego że mają najwięcej wsadu. Natomiast po polsku jeszcze da się to zrobić. E, więc dlatego angielski jest najlepszym językiem wejściowym. Niekoniecznie wyjściowym, chociaż wyjściowym też jest najlepszy, ale najlepszym językiem wejściowym. Target audience. Hmm, copywriters. Już nie będę poprawiał, on sobie poprawi literówki. E, the pożądana długość tysiąc pięćset words i czy są jakieś konkretne aspekty tworzenia promptów, które chcesz wyeksponować? Jasność, konkret, przykłady, all of it. Go. Dobra, mamy prompta. No to teraz poddajmy go próbie. Zacznę sobie nowy czat, wkleję tego prompta. O, ogień.
No dobra, mamy tutaj całkiem konkretny, sowity artykuł. Jedyne, na co muszę zwrócić uwa- uwagę, to to intro. W dzisiejszym świecie, e, gdzie sztuczna inteligencja, coś tam, coś tam, e, no nie, to nie przejdzie, to jest do zmiany. Niemniej cały artykuł wygląda całkiem solidnie, nawet jest jakoś e, ciekawie sformatowany i te prompty tutaj są, więc powiedzmy, że tak w osiemdziesięciu procentach jestem zadowolony. Ale ja poszedłem krok dalej i stworzyłem y, agenta Prompt Generator, który te prompty będzie poprawiać. I te wskazówki od Kuby wkleiłem po prostu tutaj instrukcję do modelu. Pozwoliłem mu na zadawanie pytań, y, zezwoliłem na personalizację. Zaawansowanego researchu raczej nie powinien potrzebować i ja to zapisuję i zrobimy to samo, co przed chwilą. Wkleję mu tylko prompta, to jedno zdanie, które daliśmy na końcu, że wygeneruj mi prompt, który pozwoli mi <laughs> wygener- dużo tego generowania, wygenerować artykuł blogowy na temat, jak napisać dobrego prompta do A I. I tak samo, ogień. Znowu mi y, nie pozwala mi, <laughs> znowu nie robi mi od razu, tylko e, najpierw zadaje mi pytania, co jest z jednej strony może deczko upierdliwe, ale z drugiej strony, czy nie o to w tym wszystkim chodzi? Czy nie właśnie o to doprecyzowanie i uspójnienie rzeczy w tym wszystkim chodzi? Więc ja mu teraz na te pytania odpowiem, no bo chcę dostać dobrego prompta. E, jakie aspekty promptowania chcesz, żeby się skupiał? Jeden. O, kto jest target audience for your blog artykuł? Mm, Początkujący, mm, zawodowcy, techniczni. Ja bym powiedział, że beginners, marketers, copywriters. Trzy. E, Czy mam e, przykłady dobrych lub złych promptów wstawić? Yes. E, teraz cztery. Jaki ton? Mm, casual. Jaka długość? Jak długi ma być? Długość nie ma znaczenia. <laughs> Że na co ci sen? A artykuł niech ma tysiąc, tysiąc pięćset words. Uh, would you like to share some examples of good bad prompts? Uh, if not, I'll create appropriate examples. Do it. No i się robi.
Mamy prompta, skopiuję. Nowy czat, Claude trzy siedem, wklej, ogień. No i zobaczymy, co teraz. Czy, czy znowu będzie w dzisiejszym świecie? Jak będzie w dzisiejszym świecie, to będę musiał do Kuby się udać i mu powiedzieć, stary, popraw to. Dobra, skończył. Nie mam w dzisiejszym świecie. Jest kilka nagłówków, jest to fajnie poformatowane. To też jest przyzwoity artykuł, który pewnie wymaga delikatnych poprawek, ale już można coś z niego uszyć, a nie jest to po prostu zwykły, biedacki, prosty output z Claude'a trzy siedem. Ale prompty to nie jest jedyna rzecz, którą możesz robić z tym promptem, z braku lepszego słowa, bo możesz generować lepsze prompty, ale możesz też generować instrukcje dla agentów. Ja takie instrukcje dla agenta sobie stworzyłem. Konkretnie dla agenta, który będzie mi przygotowywał oparte na serpach szkice, briefy artykułów zoptymalizowane pod S E O. Żeby Ci zobrazować, jak ten agent działa, ja mu wstawię tutaj tylko frazę kluczową, czyli jak napisać dobry prompt do A I i znak zapytania. Title, meta, U R L, content outline. Jak napisać dobry prompt do A I, kompletny poradnik, wprowadzenie, co to jest prompt, rola promptów, elementy, techniki, fajne przykłady, studium przypadku, błędy. No, jestem zadowolony. Jestem zadowolony, dlatego że mogę to wstawić sobie tutaj, dać to agentowi do pisania pod S E O, wklejam ten outline, ciach i ono mi teraz będzie pisać artykuł. Także nie tylko poprawianie promptów działało mi na nerwy, ale też tworzenie instrukcji dla agentów działało mi na nerwy. A tu mogę to zrobić dosłownie na momencie. Wrócę do sobie do tego agenta Prompt Generator, gdzie już wkleiłem prompt od Kuby Słowika i napiszę mu tak. Potrzebuję instru-, instrukcję dla agenta A I, który będzie mi pisał o burakach. Tyle.
Nie chcę mu ułatwiać, mógłbym, ale nie chcę mu ułatwiać. Chcę, żeby ten agent, ten prompt zrobił całą robotę. Chcę mu dać tak mało, jak się da i wyciągnąć z niego tak dużo, jak się da. I on znowu zadaje mi pytania do doprecyzowania, ale już też tworzy powoli te instrukcje. I pyta, czy to jest to, czego ja e, szukam. Więc ja odpowiem mu na pytania. Jeden. Klary. Jeden. What type of content? Infor... Głównie będzie informational, if not stated otherwise. Załóżmy, że czasem będę chciał coś sprzedażowego. E, jaki ton? Educational. Trzy. Jaka długość? tysiąc, tysiąc pięćset words. Eee, piętnaście tysięcy mu dałem. Wróć. cztery. Specific aspects of beats. No. I teraz będzie mi poprawiał prompty. No i dobra. Nie, jeszcze mógłbym się z tym bawić, ale mogę to po prostu skopiować. I załóżmy, że faktycznie chcę stworzyć tego agenta, więc my sobie tutaj Claude trzy Sonnet yy, i bury, nazwę go bury A I i piszesz o burakach. Wkleję mu tutaj te instrukcje, sources nie ma, follow-up questions dam mu i niech sobie wyszukuje w internecie, create. No i zobaczymy, jak się uprawia buraki. Jeśli się zastanawiasz, co to za narzędzie, to jest U kropka com i ono jest o tyle fajne, że mogę tutaj sobie robić agentów z G P T, z Claude'a, z DeepSeeka, z Gemini, z czego chcę, co mi akurat w danym momencie odpowiada, więc jeżeli Claude trzy kropka siedem lepiej pisze dla ludzi, bardziej ludzko, to używam Claude'a, a jeżeli potrzebuję jakiejś szerszej, głębszej analizy, to wezmę sobie G P T cztery i pół i to jest spoko, więc jeśli chcesz sobie takie narzędzie ogarnąć, w opisie pod tym filmem jest link, masz dziesięć dolków zniżki na pierwszą fakturę. No i dobra, kompleksowy przewodnik uprawy buraków w Polsce. Kluczowa informacja, wprowadzenie, co to są buraki ćwikłowe, wybór nasion. Tak jakby ktoś chciał uprawiać buraki, to Będzie to całkiem dobre źródło wiedzy. Teraz dla porównania wejdę w narzędzie Prompt Perfect, które też służy optymalizacji promptów, żeby pokazać, że ten prompt od Kuby to nie w kij pierdział. Zobaczymy, co Prompt Perfect pokaże nam, kiedy poproszę go wyłącznie o instrukcję dla agenta A I, który będzie mi pisał o burakach. To, co od razu rzuca mi się w oczy, to to, że on od razu przechodzi do promptu. Nie zadaje pytań pobocznych, dodatkowych, uzupełniających, tylko od razu ciach, masz tu prompt, czy chcesz, czy chcesz coś więcej. Więc o ile doraźnie ten Prompt Perfect może pomóc, o tyle na dłuższą metę używałbym prompta od Kuby Słowika. No bo kiedy tutaj e, poprosiłem o instrukcję dla agenta A I, który będzie pisał o burakach, miałem cztery pytania i też dał od razu prompt, ale ten prompt już wygląda dużo inaczej, bo zaczyna się stąd, kończy się tu, a tu mamy raptem kilka zdań. Także coś jest na rzeczy. Zobaczymy, co Kuba dalej będzie z tym robił. Mam nadzieję, że tobie się to przyda tak jak mnie się przyda, bo, bo ja jestem leniwą bułą i nie znoszę, nie znoszę szlifować promptów. Jak, jak sobie pomyślę, że muszę szlifować, znowu coś nowego robię i znowu muszę szlifować prompt, po prostu opadam z ciała. Także mam nadzieję, że Ci się to przyda. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, kliknij suba dla YouTube'a, to pomoże temu kanałowi rosnąć. Zapraszam Cię też na socjale Kuby Słowika, który dzieli się wiedzą z zakresu prompt engineeringu, pisania z A I, automatyzacji, ogólnie A I w S E O, pisania pod S E O i tak dalej. Jeżeli chcesz poznać Kubę trochę bliżej, to mam z nim na kanale odcinek o tym, jak zdobywać zlecenia na WhitePressie. Tutaj teraz powinna się pojawiać karta, także widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!